Sponsorem programu jest Prawo i Transport, reprezentujące przewoźników przy kontrolach firm.
A teraz pora na ekspertów. Mecenas Wojciech Fraszek i Rafał Kochanowski z firmy Prawo i Transport i Transekspert odpowiedzą na Wasze pytania. Pan Ryszard z Brzegu napisał: Zawsze sugerowałem się wskazaniami komputera pokładowego i odczytywałem z niego długość przerw i czas jazdy. W trakcie kontroli jednak stwierdzono, że robię zbyt krótkie przerwy. Różnica wynosiła jedną minutę. Z czego wynika taka rozbieżność? Czy mogę się odwołać? Przecież komputer pokładowy wskazał prawidłowo długość przerwy.
Tak, to częsty problem wielu kierowców, zauważany podczas kontroli drogowych, kontroli w przedsiębiorstwie. Bierze się on z przeświadczenia wśród kierowców, że wskazania komputera pokładowego są tymi samymi wskazaniami, które rejestruje tachograf, w tym przypadku cyfrowy, bo tu mówimy o tachografach cyfrowych. Tak jednak nie jest. Komputer pokładowy nie ma żadnego połączenia z tachografem. Wszelkie wskazania, które pokazuje na wyświetlaczu komputer pokładowy, są w przybliżeniu tylko in, in, informacjami o przybliżonym czasie jazdy, czasie przerwy. E, jedynie tachograf jest zalegalizowany, skalibrowany do tego, aby prawidłowo rejestrować czas jazdy, przerwy i odpoczynków. I nawet wyświetlenia tachografów na wyświetlaczu również są tylko informacjami przybliżonymi. To mówi za każdym razem producent tachografu w swojej instrukcji. Jedynym dowodem prawidłowego zarejestrowania, dowodem stanu faktycznego tego, co zarejestrował tachograf, jest wydruk z tachografu. I tylko on jest faktycznie dowodem na to, że dany, dana przerwa została wykonana o takiej czy też innej długości. Więc proszę zwracać uwagę bardziej na wydruki, zapisy z wydruków. Jeżeli ktoś nie ma rozeznania, jak długo jedzie, czy też jak, jak, długa, jak długo trwa przerwa, to należy naj, dla pewności zrobić wydruk i wtedy mamy stuprocentową pewność, że jest to taki, a nie inny czas, a nie sugerować się wskazaniami, wskazaniami komputera pokładowego. Często przekłamuje około dwóch minut e, faktyczny czas zarejestrowany przez tachograf.
Dziękuję. A teraz pytanie do Wojtka. Pan Olgierd z Białegostoku też ma problem z terminem, bo napisał: Moja karta kierowcy jest ważna do dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kiedy powinienem wystąpić z wnioskiem o jej przedłużenie? Jak długo trwa taka procedura? A czy jeśli nie dostanę tego przedłużenia w terminie, to mogę dalej jeździć? Co ty na to, Wojtku?
Karta kierowcy jest dokumentem, którego okres ważności wynosi pięć lat, nie dłużej jednak niż okres ważności prawa jazdy posiadanego przez kierowcę. Składamy wniosek do Państwowej Wytwórni Papierów Wartościowych nie wcześniej niż sześćdziesiąt dni przed upływem ważności karty. Wniosek możemy złożyć w formie papierowej bądź w formie elektronicznej. Ja tutaj zalecam korzystanie ze strony info cars kropka com kropka p l, gdzie w sposób uproszczony możemy przejść tą procedurę. Po złożeniu wniosku wytwórnia ma dwadzieścia sześć dni roboczych na to, żeby nam wydać tą kartę. Oczywiście w sytuacji, gdy karta utraci ważność, nie możemy jeździć. Jest to bardzo poważne naruszenie, które będzie skutkować karą nie tylko dla pana kierowcy, ale również dla jego szefa, czyli dla przewoźnika. Dziękuję.
Dziękuję naszym ekspertom.
Sponsorem programu było Prawo i Transport, reprezentujące przewoźników przy kontrolach firm.